Siemanko widzowie, co tam u was słychać? Jadę sobie do pracy. Był lekki przymrozek dzisiaj rano. Także jest rzeźko. Nic strasznego. Ja jakiś czas temu zmieniłem firmę, pod którą pracuję jako subcontractor, bo trzeba się rozwijać. Tam też pewnie za długo nie zostanę, bo to jeszcze nie jest to, co bym chciał. A najlepiej to bym chciał dorwać jakieś własne zlecenia, ale tam, gdzie ja na razie daję moje wyceny, to chyba jestem za drogi po prostu. Ale nie mam zamiaru obniżać poprzeczki. Jest jak jest. A na razie robię u kogoś. Także zobaczymy, co to będzie. Wydaje mi się, że ten rok przyniesie trochę zmian. Nie tylko na świecie, tak jak w polityce, że biją się, który będzie lepszy, bo ten i tamten jest dobry, a ten jest zły. <laughs> Kto idzie do wojska? Kogo kuszą pieniążki? Aż takich łatwych pieniędzy to ja nie chcę. Nie jestem taki naiwny. Także fajnie mi się żyje w Anglii. Patriotą nie jestem, jakby się ktoś z was pytał. Bo nie. Dlaczego miałbym być? Co mi dali? <laughs> Dali mi wybór taki, że chciałem wyjechać z tego dobrobytu. Taki wybór mi dali. <laughs> Także tak na wesoło. Miłego dnia wszystkim. Siema.